Okej, witam was thewojtas dziewiętnaście w kolejnym odcinku Amnesia Mroczny Obłęd. I dziś będziemy się borykać z kolejnymi dziwnymi odgłosami, y, pijanymi ruchami naszej postaci i innymi dziwnymi rzeczami, które, które nas tu spotkają. Teraz udamy się tam, kaj my słyszeli ten pisk tej baby. Mhm, pisk baby. Czekajcie, ze ściszę. O, dobra. Są my tutaj. Jakoś dziwnie tak, dobra. Ale pod, odpalimy se. Czekaj, my przyszli stąd, to dobra, to idziemy tu. Ile mamy w ogóle lampy? Dobra, zaraz się rozpieprzy. Nie ma klucza. Chwila, ale ja mam klucz. Znajdź klucz do piwnicy. Aha. E, mieszkańcy cztery. Kwas, no. Aha! Nie każe. Może tym kwasem będzie się... Yy, będzie szło rozpieprzyć to takie coś. O, w piwnicy, dobra. Aha, czyli że musimy ten kwas znaleźć. Ja się wolę oświecić. Lampka. Dobra, tu sobie zgaszymy. Czy my byli... Ja, my byli tam już po schodach chyba, nie? Gdzie, czekajcie, bo tu było... Tu jest rozpieprzone. A tu jest do tego takiego czegoś, nie? Archiwum. Ale my szli chyba tutaj. Archiwum, ja. To idziemy teraz tutaj. O, tu jest coś zapieprzone. Ani drgnie, dobra. To biegniem bardzo szybko. Złazim tutaj. Nie, nic mi się nie stało, dobra. Nie wiem, czy Jorzek miał tam jakoś znaleźć te chemikalia. Ale to spróbujemy. Czekajcie, tam. Piwnica, stamtąd my przyszli, to pójdziemy teraz tu. O, książka sobie przeczytamy. Nie ma tu jakaś, jakaś krzesiwa. O, tu jest jakaś skrzynia. O! No widzicie, już by my zostawili. Aha, to te tak zawsze robią, ja się zawsze wystrasza. Nie da się tym tego jakoś. Nie, no dobra, to musimy lecieć.
Ciekawe, co tu za roboki. Nie sprzątają. W ogóle tu jest jakoś tak czorno. No kaj może być ten klucz do tego. Czyżby jeszcze raz żech musiał iść? Może tu jakaś pod schodami jest coś. Nie, ale tam nic nie ma chyba, nie? Tutaj. Tutaj jest gówno. W niejaki sposób, ja. Hmm, no to pójdziemy jeszcze raz tam na dół. Zobaczymy, może coś tam będzie. Tu jest ta piwnica, ja? Trzeba klucz. Dobra, no to idziemy jeszcze raz tu sprawdza. Laboratorium, no to może tu coś będzie. Ale kurde zaś... Aha, bo składniki są tam, ale to może tu będzie klucz. Albo Jorzek już wziął klucz jakiś. Nie pamiętam, czy my nie wzięli jakiegoś klucza tak czasem kiedyś. A tu, tu jest zawsze najgo... Ała! I to bol... A, to mamy ten słoik, żeby tam to nabrać. Dobra, to idziemy jeszcze raz tu. Tu się świeci ta świeczka jeszcze ja. Nie ma tu jakiegoś... Halo, kluczyk. Panie profesorze Gąbka. Oj. Ale jeszcze tego nie rozpalimy. E, dobra, tak, zawsze na tab zapominam. O. Tu sobie oświecimy. Możemy jakaś tu. O, krzesiwo. Spieprzaj. Jeszcze jedna szafeczka. Gówno, dobra, stołek wypieprzaj. I może tu coś będzie. O! Cóż to jest? Tak jak ja. A jak zaś to nacisnę, to zaś to samo, ja? Aha, dobra. Jezu! Dobra, dobra, nie chcę się już tego. Dziękuję. Żeś mi wspomniał. A to ja chyba to jest... Nie, tutaj nic nie będzie, to jest ja chyba, ja. Moje wypowiedzenie, dobra, bierzemy ten stołek. Halo, kluczyk potrzebuję. Da się teraz pieprzyć? Może tu jakaś będzie za tymi kartonami.
Tu nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i żyć. Dobra. Okej, iść. Tam nic. Dobra, idziemy. Lecim szybciej. A sam na pewno niczego nie ma. Nic, nic, nic. Żyć, żyć, żyć. Tutaj szafka rozpieprzona. Ludzie. Te głupie głosy tu są najgorsze. Dobra, tutaj już na pewno nic nie znajdziemy. W głównym holu. E! W archiwum. Kaj by tu iść? Jak tu nika nie idzie. Tam jest piwnica, no to muszę iść na górę. Czekajcie, a my? Teraz tu, no to tu trzeba iść. No nie ma innego wyjścia. Aha, to jest to. Tu my szli? Aha, ja kurde, już nie pamiętam, kam my nawet szli. Dobra, włożymy tu. Archiwum. O, to, to ta notatka to pamiętam, ja. Konstantynopol. No kaj może być ten klucz? A tu się okazuje, że ja go kaś mam. Nie no, jakbym miał klucz, to by się otwarło. Ktoś tam dzwoni. E, przepraszam na chwilę. Za chwilę przyda. Dobra, już jestech. Nie wiem, kto tam dzwonił. Ej, a tu my nie byli. Byli my tu. Książka. O, liść.
sixteenth of May, eighteen thirty-nine.
Mhm.
The unflinching African sun has continued to plague our expedition, making it impossible to dig until dusk. How Professor Herbert managed to find the location in these vast plains of...
Dziennik Daniela, dobra. E, Team Han. Dobra, to wszystko tego wieczoru.
Later that evening, we uncovered a passage beneath the dunes leading to a sand-covered stone structure. The professor was confident it was the tomb we sought and ordered the others. Tomorrow I shall lead the men into the ancient structure, hoping to reach the burial chamber.
Aha, niedro. Ludzi z głąb.
No matter what the professor is keeping from me, the dig should yield something interesting to take back to London.
Mi muzeum. Dobra. Czemu oni brzmią jak jakieś... Nic, gówno. Obraziłem się na nic. W piecu nic nie ma, w kominku się znaczy nic. Dobra, idziemy stąd. Może najpierw tu.
A te drzwi może zamkniemy. Tu jest wszystko tak przeraźliwe. A co to jest? Kolejna notatka. Ehm... Czarnego orła. Wilhelm, dobra. Dzięki ci, Wilhelm, za ta jakże istotną wiadomość. Zaś jakoś notatka. Nie. Zaraz mi się skończy. No. Super. Kurde, coś jak słyszą.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine.
Pisanie muszę wiedzieć.
My hands tremble as I write. I feel a need to document. Today, I took some men and ventured into the dark, ancient passage we uncovered.
Ale dziś naszych ludzi w głąb starożytnego tunelu, który odkryliśmy.
Our torches burned faintly in the murky air as we slowly made our way underground. The men were superstitious. The crudely carved passage confused me.
Dobra. Kurde, tu jest tyle czytania, ledwo... Yy, nie wiadomo.
It looked much older than the fourth century structure we had expected. The twisting path emerged into a great antechamber. The walls were lined with statues unlike any I'd ever seen. Despite their unearthly quality, I felt a strange...
Dobra.
I was trapped.
Po trzasku. Dobra, wezmę to. O, to to się da wziąć? A nie, to jest takie... O. O, dobra, tu coś będzie. Oliwa, oliwa. No nie krzesiwa, ani... Krzesiwa. Nie. Kurde, nie umiem. Tak, muszę się odsunąć. Takie wymagające. Oliwa. Tu może. Żyć. Żyć. I no ubrania od Andrzeja. No i teraz się dopiero zacznie horror. Nie ma tu czegoś? Ponieważ nie mamy nic do rozświetlenia. Ale... Aby tu coś było. Jezus, taka sroga sala to są najgorsze. Takie srogie sale są najgorsze, o tak. Tu jest wszystko zamurowane. Halo, proszę pana, ja chcę. Jezus, te dźwięki to są przeraźliwe. Przeraźliwe. Dobra, idziemy tutaj.
Jest, jest. Ło. Kurde. Ach. Oliwa. Chce się zagrać? Nie. Dobra, idziemy. Już ty... Już trochę raźniej. Dobra, pootwieramy mu to. Jezu. Myślę, że nas nikt nie usłyszał. <laughs> Dobra. Co to? Nie. Kurde.
seventeenth of May, eighteen thirty-nine. After pounding the unforgiving stone wall for what seemed like an eternity, I realized it was hopeless.
No, byłeś uwięziony. Dali, dali, dali.
I was trapped. I fell to the ground, gasping for air, trying to focus. That's when I saw a faint blue shimmer.
Jaki poblask? O matko święto.
My weakened body was heavy to carry, but I managed to push myself toward the enchanting light.
Nie, nie patrzę. Nie, ja chcę lampę oświecić. Co to jest? Nie, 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 nie. Aha, ja do tego mam iść. Nie, najgorzej jest iść do światła.
It was waiting for me. Enclosed in dark nothingness, I felt myself drawn to the mystic light.
Co to jest? Co to jest?
I reached out, closing it in my hands. The faint glow escaped my fingers and began to spark brightly and spirit me away, unlocking alien memories of spiraling towers, endless deserts, and impossible geometry.
Aha, dobra, fajnie.
The next thing I can remember is the grating sound of stone being lifted, the voices of the Arabs pulling me to safety, and grasped firmly in my hands was the broken pieces of a most peculiar relic.
Dobra, dziwny przedmiot, żeś trzymał, ja się cieszę. Dobra, Gutenberga jakieś księgi, dobra, a mnie to nie obchodzi. Chcę stąd spieprzać. O. A tu sobie włączę na chwilę lampka. O, oby tu była oliwa, oliwa. Oliwa, proszę. U! O, i dużo krzesiwa. To się na pewno przyda.
Co to za muzyka zaś?
Much of the castle is old and hasn't been tended to for centuries. When the shadow arrives, it won't take long until things start falling apart.
Zachodni hol, dobra.
We're just buying time anyway.
Co tu tu jak loto?
Let's do what we can.
There isn't much to be done about the walls. We should reinforce weak structures. The ground will tremble and there's a risk everything will cave in on us, especially downstairs.
Yy, dolnych drzwi.
Here, here, and there. Let's get the servants working on it.
Dobra. Każde otwieranie drzwi to jest normalnie horror. Zawsze myślisz, że coś ci wyskoczy. Dobra, kaj ja mam iść? Tam, kaś. Ludzie, przecież my stąd kaś przyszli. Czekajcie, bo coś... Aha! Nowe wyjście, ja? No dobra. A teraz mogę to już rozpieprzyć? Aha, dobra, dzięki. Że, na, że dostałem takie fusroda.
You have to be swift when you activate the first one. You hear that? If it stops, you'll have to start over.
Isn't all this a bit excessive?
You can never be too careful, Daniel.
Dobra, zaś coś zapisaliśmy. A jaka jest y, pokój historii lokalnej? Co na to skoczyć, czy co? Aha, mam to rozczaskać. Bier ta książka. Moż, oświecymy ci ją. Aha. O, tak. Bardzo fajne to jest. Kolejny. Lasów, nie, w wiosce, w zamku tego, no. Dobra. Dobra, tego mi się nie chce czytać. Przeczytajcie sobie, bo to jest o jakiejś miejscowości. Zatrzymcie sobie, dobra. I możemy iść. Tu jest mechanizm, czy...
Zamknięte. O, tu coś jest. O, oliwa. Kartonie arabski. A jeszcze takie jest... Jest pokój jakiś lokalny, czy co? Czy jakiś tam mechanizm, ja? Powiadacie, no. Tu jakaś, może jakaś za kartonami jakimś będzie. Co to jest? Tabula. Wiem, co to znaczy, ale dobra. Weź popatrzę na ściany, nie ma nic. Dobra, idziemy do teraz do tego pokoju. Tu jakaś nie ma nic, tu jakaś nie ma czegoś. Tak, tak to miało brzmieć. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, pokażcie, to jest... No nie wiem, kam my są. Może tu jakoś mi to ułatwi. Ale nie, gówno. Te lampy. Mam rozumieć, że się to teraz zawaliło, a już to otworzył. To ma być otwarte. Och, te syczynie. Dobra, i teraz kaj ja mam iść. Kaj ten mechanizm. Nie otworza tych drzwi. No tego to, tego to już żech wiedział. I sam żech się mógł tego domyślić, także. Hmm. No teraz żech jest zaskoczony. Dobra, oliwa. No kurde, jaka to ma być? Jaka to jest? Są też jakieś pryskie. Pruskie. Przepraszam, przepraszam. Ale historia lokalna, co to jest? No to, to jest tam, kaj my to rozpieprzyli przecież. Ukryty mechanizm, ale żeby on był aż tak ukryty? Może to jest tu coś. Jak to otworzyć? Aha, nie, to pójdziążek nie jest. O, o. Tu coś była ręka. Geniusz! Nie.
Coś się otwiera, ale nie wiem co. Tu? Nie. O, teraz że coś słyszę. Może te drzwi się otwarły. No ja jak miał być geniuszem. Aha, to chyba wszystkie muszę, dobra. Jeszcze jedna. O. O, tu. No i widzicie? Trzeba jedno pomyśleć. O, i kluczyk. Dobra. Nie no, super. Jeszcze mi się oliwa skończyła. I tutaj się pożegnamy. A więc żegna was thewojtas dziewiętnaście. I tym razem uroki tej szafy do, na do następnego odcinka. Na razie.